Jak przygotować kota do badania USG? Badanie ultrasonograficzne jest bezbolesne i bezinwazyjne. Pozwala precyzyjnie obejrzeć, czy w obrębie danego organu nie dzieje się nic niepokojącego. Badanie to wykonuje się bez usypiania kota. Należy też do tańszych badań. Jeśli badamy układ pokarmowy, kot powinien być na czczo około 10 godzin. Zalegające masy pokarmowe i kałowe uniemożliwiają dokładne obejrzenie narządów. Jeśli u kota są zalegające pęcherzyki powietrza w jelitach, dzień przed badaniem przeważnie podaje się espumisan. Jeśli badany jest pęcherz lub okolice rozrodcze u kotek, ważne jest, by mruczek kilka godzin wcześniej nie oddawał moczu, bo pusty pęcherz może zasłaniać badane pole. Czasem weterynarz goli brzuch do badania USG. To zawsze jest decyzja też lekarza. A jak wygląda przebieg takiego badania? Kot leży na boku lub plecach na specjalnie wyprofilowanym materacyku, a opiekun przytrzymuje jego łapki. Jeśli mruczek nie chce leżeć spokojnie, wtedy asystuje przeważnie technik weterynarii i pomaga opiekunowi trzymać prawidłowo zwierzaka. Badanie trwa krótko, wynik jest od razu. To bardzo popularne badanie, które daje szeroki i dokładny pogląd na narządy, które chcemy zdiagnozować. Piszcie, czy wasze koty były dzielne podczas USG i czy była potrzebna Wam pomoc. Ja mam na imię Brygida i jestem hodowcą kotów rasy Ragdoll oraz przygotowuję dla Was kocie ciekawostki.